Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. Dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który każdy z nas zna już od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia. Wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom. Tchnienie wiatru płatkom śniegu.
Jest taki dzień, tylko jeden, raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się o zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia. Wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie.
W tym uroczystym dniu, pełnym świątecznego klimatu, w tym roku inaczej niż zwykle, bo tak daleko, a jednak tak blisko siebie, pragniemy złożyć w imieniu wszystkich uczniów naszej szkoły świąteczne życzenia pani dyrektor, nauczycielom i wszystkim pracownikom szkoły.
Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi i zawsze pełni nadziei, wiary i miłości. Ogrzejcie się w blasku świec, napełnijcie serca spokojem, odpocznijcie od trudów codzienności, odnówcie w sobie pokłady cierpliwości, weselcie się i radujcie.
To już pora na Wigilię, to już czas, a tu jeszcze kogoś nie ma pośród nas, a tu jeszcze, a tu jeszcze ktoś ma przyjść, bo przy stole wolne miejsce czeka dziś.
Gwiazdo betlejemska, prowadź go przez świat, aby razem z nami przy stole siadł. Prowadź go tu do nas z tych dalekich dróg, aby razem z nami kolędować mógł.
Daj mu światło, bo tak łatwo zmylić ślad. Daj nadzieję, kiedy w oczy wieje wiatr. Strudzonemu, zmęczonemu pomóż iść, bo samotny nikt nie może zostać dziś.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich.